Witajcie kochani. Zapraszam Was serdecznie na czytanie tygodniowe z kart Tarota dla osób urodzonych pod znakiem ryb na okres od jedenastego do siedemnastego listopada. Skupimy się na aspekcie miłosnym oraz na aspekcie finansowym, zawodowym. Moi drodzy, zanim przejdziemy do czytania, chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Chciałem Wam podziękować za Waszą aktywność na moich profilach na Facebooku, na Instagramie, na TikToku oraz na YouTubie. Każde Wasze polubienie, komentarz, udostępnienie jest dla mnie ogromną pomocą i wielką nobilitacją do działania, do nagrywania dla Was i mam nadzieję, że uda nam się razem stworzyć ogromną społeczność, w której będziemy sobie razem, kochani, pomagać. Dobrze, przechodzimy zatem do czytania. Pierwsze czytanie będzie, będzie to czytanie na kwestie miłosne dla osób urodzonych pod znakiem ryb, dla osób, które są obecnie w związku, które są obecnie w relacji, moi drodzy. Zobaczymy, co do Was idzie w okresie od jedenastego do siedemnastego listopada. Moi drodzy, moi drodzy, jeżeli jest w Waszym życiu taka osoba, z którą nie jesteście w związku, ale gdzieś byliście związani uczuciowo z tą osobą i to jest taka osoba powracająca, która co jakiś czas się pojawia, yy, robi zamęt w Waszym życiu, buduje pewnego rodzaju na, nadzieję. Jest to osoba, która ma taki wpływ hipnotyczny na Was, że zapominacie o Bożym świecie i zaczynacie sobie planować yy, życie z tą osobą. I ta sytuacja się powtarza i powtarza i powtarza. Musicie raz na zawsze odciąć się od tego, bo jest to zagrożenie dla waszej obecnej relacji i dla każdej kolejnej, jeżeli będzie, jeżeli taka nastąpi. Dlatego jeżeli ta, musicie zrozumieć, że ta osoba na was nie czeka. To nie jest tak, że to jest osoba, która po prostu czeka na to, aż będziecie wolni i po to, żeby z wami być. Nie. Jest to osoba, która wie, że ma taki na was wpływ i w okresach, kiedy ma, czuje swoją słabość, zwraca się do was do podbudowania swojego ego, do odbudowy pewnej e, psychicznej i później, kiedy już widzą, że ma taka osoba kogoś na widelcu, to wtedy sobie tą osobę odrzuca i szuka kolejnych wyzwań. Dlatego takiego zawracacza dupy, za przeproszeniem, to trzeba szybko pogonić. Jeżeli, jeżeli taki ktoś jest w waszym życiu, to kochani, nie zwlekajcie z tym, nie zwlekajcie, bo będzie ta osoba was mocno unieszczęśliwiać, moi kochani. Uciekajcie od takich osób. Ok, pierwsze czytanie za nami. Teraz zobaczymy sobie, co idzie do osób, które są bez związku obecnie, do kawalerów, singli, wdowców, wdów, czyli dla osób, które nie są obecnie w relacji. Zobaczymy, co tam do Was, kochani, nadciąga w okresie, przypominam, od jedenastego do siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kochani. Co tam się do Was szykuje? Moi drodzy, dla osób, które obecnie zakończyły jakąś relację, szczególnie dłuższą sz-, relację, pojawia się szansa na jej odbudowę, na szansę na wyjaśnienie sobie pewnych sporów i powrót do, do byłej relacji. Dla osób, y, z którymi to nie re-, nie rezonuje, oznaczać może to jeszcze, że ktoś nowy się pojawi, ale to będzie ktoś nowy, no właśnie, ktoś nowy, ale z waszego otoczenia. To nie będzie osoba gdzieś taka totalnie spoza kontekstu, tylko ktoś, kto w waszym życiu już jest, ale musicie się tej relacji dobrze przyjrzeć, dlatego że taka osoba z waszego otoczenia wnosi też, e, do waszej relacji ten aspekt, e, wspólnych znajomych, e, z-, znania swojej przeszłości ze wszystkich stron. Także nie każdemu będzie taka relacja leżeć. Musicie się tej relacji bardzo mocno przyjrzeć, zastanowić i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jesteście na tyle dojrzali, żeby związać się z kimś, kto jest w waszym życiu od dawna i jest was blisko. Czyli zna po prostu wasze sekrety, którymi niekoniecznie byście się chcieli dzielić z osobą, gdybyście weszli w relację nową, w relację, gdzie była to osoba z dystansu, która nic o was, moi kochani, nie wie. Dobrze, kochani, teraz przechodzimy sobie do czytania, yy, finansowego, zawodowego dla osób samozatrudnionych. Moi kochani, przechodzimy sobie teraz do tego czytanka i zobaczymy sobie, co tam leci do Was. Czy się pojawią jakieś biznesowe szanse, czy niekoniecznie. Zaraz się wszystko przekonamy. Przypominam, okres jedenastego siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moi kochani, dobr-, dobra energia, bardzo pozytywna.
Bogata energia, szansa na naprawdę duży zysk, szansa na otwarcie dobrych znajomości z osobami mocnymi, czyli mogą być to osoby, które no, są na przykład z waszej branży i są więksi od was i możecie mieć z tego jakąś korzyść, czy, czy klienci duzi. Może troszkę ucierpieć życie rodzinne na tym, ale no niestety, no to w biznesie to jest bardzo częste połączenie, że no nie da się tego pogodzić, sukcesu zawodowego z sukcesem rodzinnym. No niestety tak to wygląda, że żeby mieć sukces finansowy, to często trzeba dać od siebie dużo więcej niż osiem godzin, prawda? No, za, dlatego musicie na to zwrócić uwagę. Warto by było, jeżeli ten okres będzie dobry, żebyście tej swojej, tym swoim bliskim yy, ten czas w jakiś sposób zrekompensowali. I nie chodzi mi tu o rekompensatę finansową, żeby się wykupić, żeby dać im po prostu jakieś prezenty na odczepne, tylko po prostu będziecie musieli sobie znaleźć troszeczkę swojego czasu, żeby spędzić ten czas z najbliższymi, żeby im udowodnić, że są ważni, że tak, robot, praca, biznes są bardzo ważne, ale oni są najważniejsi. Musicie dać im takie poczucie, żeby oni się od was, moi drodzy, nie oddalali. To bardzo istotne, bo dużo osób, które prowadzi interesy, żyje później z żalem, że pieniążki są, ale rodziny niestety nie ma i pozostaje żal. Dobrze, kochani, mimo wszystko to jest czytanie oczywiście pozytywne i, i to jest ważne, no bo w biznesie o co chodzi? W biznesie chodzi o to, żeby zarabiać, żeby był rozwój, prawda? Zobaczymy sobie teraz jeszcze sytuację zawodową osób, które pracują, kochani, na etacie. Pracują dla kogoś. Co tam do nich nadciąga? Zaraz sobie to, kochani, sprawdzimy wszyściutko. Wszystko za chwilkę będzie, moi drodzy, jasne. I zaczynamy. Moi drodzy, osoby, które nie czują się najlepiej w swoim miejscu pracy, powinny szukać rozwiązania. Powinny szukać zmiany, dlatego że jest w kartach widoczna zmiana i jest szansa na zmianę, która wam, e, która was zaspokoi, zaspokoi was finansowo i mentalnie również. Dlatego jeżeli szukacie, nie jesteście szczęśliwi w swoim, w swoim miejscu pracy, to w tym okresie bardzo ważne jest się przyjrzeć ofertom, czy nie macie możliwości przejścia do innej firmy, być może przejścia no, do pracy na własny rachunek, dlatego że mamy kartę zmiany, zmiany pozytywnej, bo mamy w sąsiedztwie przepych, także kochani, jest szansa na dużą zmianę w bardzo dobrą stronę dla Was i tego Wam, kochani, życzę wszystkim, żebyście mieli jak najbardziej satysfakcjonującą pracę, jak najlepsze miejsce pracy, bo to jest bardzo ważne, żeby być zaspokojonym zawodowo, bo to po prostu przydaje się i odbija się w każdym innym aspekcie życia, moi kochani.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze czytanie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną na wszystkich kolejnych czytaniach. Jest mi bardzo miło, że jesteście. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.